Często małżonkowie mieszkają w domu, który wspólnie wybudowali, ale wybudowali na gruncie, na przykład nabytym przez jednego z małżonków przed zawarciem małżeństwa. Zaciągnęli kredyt, wybudowali dom, wprowadzili się i mieszkają szczęśliwie przez długie lata. Nie zdając sobie jednak sprawy z tego, że dom ten w istocie nie jest ich wspólną własnością, mimo że wybudowany został w trakcie trwania małżeństwa, w trakcie obowiązywania wspólności ustawowej, która powstała pomiędzy małżonkami właśnie na skutek zawarcia małżeństwa. Dlaczego? Ano dlatego, że w Polsce obowiązuje zasada, że budynki, drzewa, budowle, wszystko co na gruncie jest częścią składową gruntu, jest częścią składową nieruchomości. A zatem dom jest tego małżonka, którego była działka gruntu, na której został wybudowany dom. A ponieważ działka została nabyta przed zawarciem małżeństwa, stanowi jego majątek osobisty. A zatem ten wybudowany dom jest też majątkiem osobistym. Oczywiście małżonkowi, który nie jest właścicielem, przysługują rozmaite roszczenia w stosunku do tego drugiego, który jest właścicielem, o zwrot nakładów, a nawet o przeniesienie własności, no ale póki z tym nie wystąpi, to nie jest współwłaścicielem tego domu i tego gruntu. Nie jest wpisany w księdze wieczystej jako właściciel domu. Wiele osób przyjmuje taką informację z zaskoczeniem, ale tak jest. Czy można się przed tym uchronić? Oczywiście, że tak. Można zawrzeć na przykład małżeńską umowę majątkową w formie aktu notarialnego, rozszerzającą wspólność ustawową na ten majątek osobisty małżonka, czyli na ten grunt, i wtedy jesteśmy współwłaścicielami gruntu i wspólnie budujemy na wspólnym gruncie wspólny dom. Jeżeli zorientowaliśmy się w takiej sytuacji dopiero po wybudowaniu domu, możemy również taką umowę zawrzeć już po wybudowaniu domu i wprowadzić całą nieruchomość do majątku wspólnego. Warto o tym pamiętać, żebyśmy się czasem nie obudzili w nie naszym własnym domu. Warto o tym porozmawiać z notariuszem i o to zapytać. Od tego zależy często nasza przyszłość.